Przyjście kibiców. Nie wykonali żadnego telefonu, odebrali pismo zaprosze-, zapraszające, ale nie dali żadnej odpowiedzi. Nie wiemy wobec tego, jakie jest ich zamierzenie. W tym piśmie, ty, Jarku, masz je przed sobą, tak? To Gosiu, może odczytasz Państwu, żeby wszyscy Państwo wiedzieli, jakie są ich żądania.
A więc pismo jest adresowane na, na klub M K S Flota Świnoujście, Stowarzyszenie Kibiców Floty Świnoujście Wyspiarze. Zwraca się o udzielenie na piśmie treści decyzji kierownika do spraw bezpieczeństwa M K S Flota wraz z uzasadnieniem i wyszczególnieniem podstawy prawnej dotyczącej zakazu wieszania flag klubowych na przednim ogrodzeniu trybun stadionu przy ulicy Matejki dwadzieścia dwa w Świnoujściu. W trakcie rozmowy z kierownikiem do spraw bezpieczeństwa podczas meczu jednej szesnastej finału Pucharu Polski Flota Świnoujście Wisła Kraków, rozegranym w dniu dwudziestego drugiego września dwa tysiące jedenastego roku, uzyskano informację, że decyzja będzie obowiązywać do końca sezonu ligowego dwa tysiące jedenaście dwanaście. Zakaz ten nie dotknął jednak kibiców drużyny przyjezdnej, którzy bez problemu wywiesili flagi klubowe, co jest zjawiskiem normalnym i powszechnym i powinno dotyczyć wszystkich kibiców na stadionie. Nadmieniamy, że nie chodzi o zakaz wywieszania transparentów o treści niezwiązanej z meczem, lecz o zakaz wywieszania jakichkolwiek flag klubowych. Warto także podkreślić, że prezes zarządu M K S Flota o tej decyzji dowiedział się dopiero podczas meczu i to od przedstawiciela stowarzyszenia. Zatem zwracamy się także z zapytaniem, dlaczego o decyzjach kierownika do spraw bezpieczeństwa nie jest informowany zarząd M K S Flota. Prosimy również o informację, czy o wyżej opisanej decyzji był informowany delegat Polskiego Związku Piłki Nożnej. Z uwagi na pilność i ważność sprawy prosimy o udzielenie odpowiedzi w możliwie jak najszybszym terminie, przede wszystkim z wyszczególnieniem podstawy prawnej. I tu jest podpis prezesa zarządu Stowarzyszenia Wyspiarze, pana Jakuba Markiewicza i członka zarządu. To pismo do Ogólnopolskiego Związku Stowarzyszeń Kibiców, do ich wiadomości, także do Polskiego Związku Piłki Nożnej, no i rzecz jasna do nas klubu.
Proszę Państwa, odpowiedź na, na to pismo w zasadzie jest krótka. Klub jest organizatorem meczów. Na organizatorze meczów piłkarskich ciążą określone i ustawą o bezpieczeństwie imprez masowych, i określone regulaminem wydanym przez P Z P N określone obowiązki. To są duże obowiązki w zakresie porządku, w zakresie bezpieczeństwa, W zakresie odpowiedzialności organizatora, a więc klubu, za wszelkie szkody, które mogą powstać w trakcie tego meczu, i klub jest również odpowiedzialny za ten porządek w związku z możliwymi karami wydawanymi przez Wydział Gier bądź Wydział Dyscypliny Polskiego Związku Piłki Nożnej. Do tej pory już wielokrotnie płaciliśmy za naszych kibiców. I to płaciliśmy nie tylko za ich zachowania na stadionie w Świnoujściu, ale naprawdę zapłaciliśmy dwanaście tysięcy złotych za rzucone race w czasie meczu Pogoń Flota w ubiegłym sezonie wiosną, chociaż mecz odbywał się w Szczecinie i chociaż wyjazd naszych kibiców nie był nadzorowany, kontrolowany przez klub. Odbywa się to na zasadzie odpowiedzialności klubu. Wielokrotnie to przedstawialiśmy. W tej chwili policja nałożyła na nas obowiązek umożliwiania pełnej identyfikacji każdego uczestnika imprezy, im-, uczestnika meczu. W związku z tym są, zresztą to też wynika z przepisów, zakazy w zakresie możliwości utrudniania bądź uniemożliwiania identyfikacji osób na stadionie. Zakazane są szaliki, którymi się zasłania twarz, kaptury, którymi można osłonić, i są zakazane możliwości każde, które pozwolą na, <clears throat> na wyłączenie tej identyfikacji. O decyzji kierownika do spraw bezpieczeństwa w dniu meczu pucharowego z Wisłą Kraków rzeczywiście dowiedziałem się już przed rozpoczęciem meczu. I rzeczywiście podszedł do mnie pan prezes Wyspiarzy z zapytaniem, w związku z tym udałem się z nim do kierownika Krzysztofa Ślusarza i on wyjaśnił przyczynę podjęcia takiej decyzji. Otóż wywieszano te flagi w kolorze klubowym na wewnętrznym ogrodzeniu, a następnie nieustalone osoby ukryte za tymi flagami wzniecały race i tak było na poprzednim meczu. Z tego powodu dzisiaj też otrzymaliśmy karę chyba dwóch tysięcy złotych, kolejną karę ze związku za te race. Kiedy to złożył, to wyjaśnienie złożył pan Ślusarz, zapytałem pana prezesa Wyspiarzy, czy w tej sytuacji on bierze na siebie, jako członek, jako przedstawiciel zarządu, czy zarząd Wyspiarzy bierze na siebie odpowiedzialność za ewentualne race, które zostaną e, zapalone pod osłoną Flagi klubowe. Odpowiedział, że nie, że nie może wziąć takiej odpowiedzialności. I w tej sytuacji nie było mowy o usunięciu tego zakazu. <clears throat> Ten zakaz pozostał w mocy. Nie było żadnych przeszkód, aby flagi klubowe były przez kibiców trzymane w dłoniach, w ręcach, w rękach i powiewane. Nie było żadnych przeszkód, żeby te flagi wywieszono na zewnętrznym ogrodzeniu, tak aby nie było zasłonięcia finansowych, ale dla wszystkich członków Stowarzyszenia Wyspiarze są bilety w wysokości dwudziestu pięciu procent ceny biletu normalnego, to jest po pięć złotych za każdy mecz. Członkowie stowarzyszenia otrzymują pomoc również pewną materialną. Chwalą się tymi flagami, które są rozwieszane, a przecież to klub bądź członkowie zarządu floty pomogli im w tym zakresie finansowym. Mają natomiast do nas pretensje czasami zupełnie nieuzasadnione. Na przykład dlaczego klub nie zadziałał, nie, nie spowodował uchylenia zatrzymania kibica przez policję. Dlaczego klub dopuszcza do wyroków skazujących? Dlaczego klub im w tym zakresie nie pomaga? I tutaj dlatego chciałem ich mieć obok, abyście Państwo również mogli zadać im pytania, aby oni mogli również oświadczyć się, o co im chodzi. Poza jakąś taką próbą zamanifestowania połączeń, związków z kibicami Pogoni czy Falubazu Zielonej Góry, jakiegoś takiego zademonstrowania pozostawania w związku czy w przyjaźni z możnymi klubami, z możnymi grupami kibiców. To nie widzimy niestety z ich strony żadnych konkretnych prób współdziałania. Nie znajdujemy u nich zrozumienia w niczym. I chciałbym, żeby tutaj powiedzieli, o co im chodzi. Klub zgodził się na udostępnienie Stowarzyszeniu Wyspiarze prawa do produkcji i sprzedaży gadżetów z godłem klubu, żeby mogli zarobić na swoją statutową działalność. Oni taką działalność podjęli, ale mimo że już w połowie lipca przygotowaliśmy pisemne porozumienie, tam poszło tylko o jeden punkt, a mianowicie jakiś tam rozliczeniowy punkt, to do tej pory, mimo upływu już prawie trzech miesięcy, to porozumienie nie zostało przez stronę podpisane.
Mimo to oni wchodzili z tymi swoimi wózkami i prowadzili sprzedaż gadżetów na stadionie. Nie protestowaliśmy. Ale kiedy się okazało, że w imię jakiejś niezrozumiałej dla nas solidarności z innymi grupami kibiców, oni nie będą dopingować swoich piłkarzy. Oni nie zasiądą na trybunie F, na tej trybunie, na tym sektorze przeznaczonym dla naszych kibiców, bo protestują. Pytamy, przeciwko komu? Przeciwko naszemu klubowi, przeciwko naszym piłkarzom? W imię jakiej solidarności? I w związku z tym, że tak postępujecie, to nie wyraziliśmy zgody na dalsze handlowanie, na dalszą sprzedaż tych gadżetów, które już wyprodukowali.